I upodobanie człowieka. Na to wydarzenie, na to Expo pięćdziesiąt zaproszono również państwo watykańskie. Zaproszono, żeby papież przedstawił również i miał swój pawilon. Prasa liberalna wyśmiewała się w swoich komentarzach, pisząc, co papież ma do zaoferowania człowiekowi, jakie szczyty techniki, z czym się może różnić, równać z osiągnięciami Stanów Zjednoczonych, Japonii czy też innych krajów. Papież Pius dwunasty, ten sam, który właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny z ciałem i duszą do nieba, wysłał swoich przedstawicieli z Watykanu. I pośród wszystkich pawilonów wystawienniczych był również skromny pawilon.